Weź, weź mnie nagraj teraz, no.
Stifler, gdzie idziesz?
Nie przeszkadzaj mi, morsuję.
<laughs> To ty mi kazałeś nagrywać.
No. O. Adam Małysz.
Chodź tutaj, jest tylko mecka.
A, to lód, kurwa. Zamoczę to jest okej. Rękawiczki zapomniałem. Rękawiczki, rękawiczki muszę.
Masz, weź moje. Zaraz ci się zęby stępią.
No i co z tego, będę miał nowe.
Jak to nowe? Przecież twoje są idealne.
Idealne to dopiero będę miał.
Jak to? Przecież masz takie białe.
To ty chyba białych nie widziałaś.
Kto robi takie cuda?
Jak to kto? Piotr Trafidło. Dobra, kurwa, wychodzę, poczekam aż się trochę zimni, bo kurwa, a zaraz się poparzę. <laughs> Największa metamorfoza uśmiechu w polskim showbiznesie zbliża się wielkimi krokami. Jeżeli chcecie widzieć efekty, obserwujcie profil Piotra Trafidło. Tam zobaczycie, jak Stifler ma nowe zęby.